Cześć Fishmaniacy. Słuchajcie, dobra, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Na pewno wielu z Was poznaje to miejsce. Gdańsk, Starówka. Yy, no i próbujemy, łowimy sandacze. Z różnym skutkiem. Jesteśmy tutaj całą ekipą. Jeden, drugi. Tutaj trzeci jeszcze sobie wiąże. I tam czwarty. No i próbujemy. Jakieś pojedyncze pyknięcia były. Jest początek marca, więc sezonik jest otwarty. Yy, Tomek tam o, Tomek tam z Fishing Skills. Też pewnie poznajecie. To jest ten, to wyciągnął już sandaczyka krótkiego. No i zobaczymy. No wieczór się dopiero zaczyna. Zobaczymy, co to będzie. Dobra, no to jeszcze wam jeszcze raz pokażę tutaj. Tutaj Fishing Skills i wędkarska brać.
Nie wiem, właśnie coś ściągnę, kurwa.
O, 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 o. Coś tam, patrzcie, akurat nagrywamy.
No to taki live to jest live.
Jest puszka. A nie, jest, o, jest, patrzcie.
O!
Pierwszy rzut idzie.
Proszę.
Ale pięknie, no.
No i to jest tak, pozamiatam.
Pierwszy rzut i już wyciągnięte, nie?
I pozamiatam towarzycho.
Tak się łowi ryby. No, czyli widać, że coś tam idzie. Tu z bliska, o, pokażemy.
Dobra, większą gumę, wiesz? O, małe ścina.
Wampirek.
A, śliczny, śliczny.
No to to. Żaden rozmiar.
No, i już jest. No, trzydzieści tak gdzieś. Pięknie, no, tak więc już ochrzczone.
Nie no, mocno.
Na darmo już nie stoimy tutaj. No, mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Na ten moment pamiętajcie o linku pod opisem sklep wędkarski kropka p l. Ode mnie macie na kod rabatowy Fishmania pięć procent zniżki. Łowimy dalej. Siema, dobra, to teraz małe podsumowanie.
Panie, bryndza tutaj była dzisiaj.
<laughs> Bryndza z nędzą. No, on tam złowił ze dwadzieścia sandaczyków malutkich. Ja złowiłem.
Szczupak się wypiął ładny.
A, szczupak właśnie jeszcze był. Ja złowiłem sandacza takiego około trzydzieści trzydzieści parę i takiego krótszego jednego. No nie, no nie aż takiego, <laughs> takiego dwudziestaka.
Nie no, tyle taki brzuch miał tu gruby.
A, no chyba, że tak, taką paszczę wielką, no.
Tak jest.
<laughs> Tak więc trzymajcie się, wbijajcie suby tam dla tego Fishing Skills i Fishmania. Macie kod rabatowy Fishmania do sklep wędkarski kropka p l, pięć procent zniżki i bawcie się dobrze. Hej.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.